Moim Państwa gościem jest dzisiaj były selekcjoner reprezentacji Polski, Janusz Wójcik. Witam, panie trenerze.
Kłaniam się uprzejmie Państwu, panu.
Spotykamy się, ponieważ popełnił pan książkę razem z Przemysławem Ofiarą. Chciałem się spytać, co pana skłoniło do tego, żeby w końcu swoje wszystkie wspomnienia tak uwewnętrznić na zawsze, można powiedzieć.
Powiem szczerze, no było tak wiele różnych dziwnych rzeczy i ciekawych, mniej ciekawych i bardzo ciekawych w ciągu tych lat, jak do tej pory przynajmniej, które się wydarzyły, że trzeba było to po prostu było powiadomić ludzi o tym, co się w ogóle działo w tym czasie z różnymi reprezentacjami i w kraju, i za granicą, i w życiu prywatnym, i w politycznym. No, generalnie rzecz biorąc w życiu. Także chciałem po prostu podzielić się tymi wszystkimi informacjami. Z tymi wszystkimi, którzy mi dobrze życzyli i myślę, że są tacy, którzy dobrze życzą dalej.
Właśnie ta książka obala kilka mitów. Pierwszy, który mnie zaskoczył, to że słynne zdanie tu nie ma tu trenować, tu trzeba dzwonić, w ogóle nie padło.
Nie, to wam przypisywali no, najrozmaitsze różne dziwne rzeczy. Ja mogę tylko powiedzieć, tam gdzie niby to zdanie padło, czy pół zdanie, to nie była drużyna, to nie był klub, to nie była siła, która mogła w ten sposób funkcjonować w tym złym całym otoczeniu. My byliśmy zbyt słabym partnerem do czegokolwiek, żeby nas nawet zapraszano do stołu, gdzie rozgrywany był no, poker czy też inne gry.
Właśnie a propos piłkarskiego pokera, pan mówi, że to w życiu tak barwnie nie wygląda jak w tym filmie. Dostało się też tutaj fryzjerowi, którego pan określa jako osobę za krótką, żeby sterować tą całą machiną.
Ja nie chciałem tu nikogo urażać w sensie takim, że czy on jest zły, czy on jest dobry, bo to niech oceniają najbliżsi, niech oceniają ci, którzy powinni to oceniać. Ja tylko powiedziałem po prostu to, co wiem, to, co wiedziałem i chciałem się podzielić, że tenże człowiek, tenże pan, że <laughs> no nie był twórcą tego całego systemu, który funkcjonował, tylko po prostu podłączył się do tego w odpowiednim momencie, wiedząc o tym, że z jakiego powodu on na przykład, jak inni korzystają, to z jakiego powodu on miałby coś jeszcze nie przytulić.
Był beneficjentem.
Nie obawia się pan, że kilka osób może się po tej książce obrazić? Na przykład, nie wiem, były pana podopieczny, a teraz trener pan Stokowiec, który został tutaj no, dość, dość mocno określony jako człowiek taki niesympatyczny.
Nie wiem, z jakiego powodu. Ja lubiłem zawodników niesympatycznych, w sensie takim, że i agresywnych, i takich łobuziakowatych, bo dawałem sobie z nimi radę, ale jeżeli ktoś jest odporny na wiedzę, to po prostu ciężko się z nim dogadać, w żaden sposób nie można niejednokrotnie i dlatego też no nie był zawodnikiem takim, na którego mogłem w jakimś sensie no, takim powiedzmy odpowiedzialnym stawiać. Tym bardziej, że on no, trochę przeszkadzał, nazwijmy to delikatnie trochę.
A po drugiej stronie była taka osoba jak Szamo, którego w książce możemy zobaczyć, że bardzo pan cenił i zawsze w pana drużynach było dla niego miejsce.
Zupełnie inna postać, zupełnie inny charakter, oddany drużynie, oddany tej sprawie, którą wykonywaliśmy, grze. Poszedłby w ogień za drużyną, poszedłby w ogień za trenerem i ja tak samo oddawałem mu pełen swój szacunek.
W swojej książce Szamo opisuje taką dość zabawną scenę negocjacji jego wynagrodzenia w Śląsku Wrocław. Czy pamięta pan, czy to faktycznie tak się działo, jak on opisuje, czy może jego też pamięć trochę, że tak powiem, no, poniosła?
Nie, pewnie tak było. No, on był bezpośrednio przy tej rozmowie. Szczegółów dokładnie nie pamiętam, to już było wiele lat temu. Mnie zależało na tym, żeby dobry bramkarz trafił do drużyny, która potrzebowała dobrego bramkarza. Tak jak powiedziałem już o jego cechach charakteru, odpowiedzialności również i pozytywnych cechach, taki człowiek był potrzebny w tej drużynie. Pomagał trenerowi, czyli mnie w tym momencie, w prowadzeniu drużyny, pomagał dyscyplinować różnych zawodników niepokornych, takich, którzy nie chcieli się nagiąć do pewnych rzeczy. No i był po prostu przydatną osobą, bardzo.
No i dla takich piłkarzy, jak możemy wyczytać, był pan w stanie toczyć walki z najtrwalszymi prezesami o ich wynagrodzenie, co się chwali takiemu człowiekowi, pewnie dlatego zostawiali duszę i serce na boisku dla pana.
Na boisku, zgadza się, tak. No, ja wymagałem od nich wiele, bardzo dużo, zresztą nie tylko od Szamo, ale od wielu tych, których miałem pod swoją ręką w różnych reprezentacjach. Ale tak samo oddawałem im wszystko to, co oni powinni otrzymać, w zamian za to, co oni dawali z siebie, z serca i ze swojego charakteru.
Tęskni pan trochę za tą ławką trenerską? Bo to jeszcze 2 lata.
Tak, oczywiście. Nie, to będzie krócej, to nie 2 lata.
Tak?
To będzie krócej, ze względu na to, że pewne rzeczy już muszą być wliczone w to wszystko i to zbyt długo trwało.
Aha. Ma pan już coś na oku, co chciałby objąć? Bo to rozumiem, że to mówię.
Wie pan, co na oku można mieć wiele różnych rzeczy. To chodzi po prostu o to, gdzie będą konkretne propozycje, wtedy zostaną przemyślane i będzie strzał w dziesiątkę. Ale najprawdopodobniej, chociaż nie zastrzegam się i nie mówię nie, może to być strzał gdzieś za granicę.
I jedno z moich ostatnich pytań, czyli jak pan ocenia obecną naszą reprezentację, której ostatnio udało się wygrać z Niemcami, tak? Są liderami w grupie. Teraz czekają nas następne spotkania. Myśli pan, że to jest drużyna, która tak jak ta Leo Beenhakkera jest w stanie zawalczyć na imprezie i dostać się na imprezę?
Wie pan, to ja bym wolał, żeby to nie była taka drużyna jak Leo Beenhakkera, czy jeszcze innych trenerów, którzy się dostali na imprezy typu Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata. Bo jak, no nie sięgając tam powiedzmy głębiej, dalej, ale powiedzmy o takich dość bliskich czasach.
Nie, mówimy o tym.
No dlaczego? Dlatego, że no co, mamy wejść i nie wyjść z grupy i dostać bańki po prostu po plecach, tak, że kulimy się, pakujemy i po cichu po prostu znikamy z tego miejsca, o które było tak wiele szumu i tak wiele, wiele powiedzmy gry, walki. No.
Dziękuję bardzo. Trzymamy za chłopaków kciuki.
Oczywiście, że trzymamy, niech grają, niech pokażą charakter.
Nasz,
Nie tylko to, żebyśmy mówili o tym, że dopisało szczęście i tak dalej, tylko oni muszą pokazać umiejętności, ale przede wszystkim charakter. To musi być nieprawdopodobna walka i to musi być widać. Musi być widać i czuć to muszą wszyscy kibice i oni sami, że oni potrafią po prostu dać siebie maksa, który po prostu pokładzie na glebę przeciwników.
który poniesie wszystkich. Moim Państwa gościem był Janusz Wójcik. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.